No witam w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie komentujemy nie vlog, ani nie najlepszą parodię Harry Pottera, tylko dzisiaj komentujemy piosenkę Szalony Weekend, który chyba śpiewa albo to facet, albo dziecko, jedno z dwóch. Dzisiaj taki bardzo pasujący, bardzo pasuje na weekend piosenkę. Tylko chociaż nagrałem to w poniedziałek, <laughs> więc tak, ale bardzo pasujący tutaj na weekend. Coraz bliżej pewnej rzeczy. Może dam tak jakby dowiedzieć się, co będzie, to zobaczę, jak to będzie, co będzie w grudniu, a to jest w grudniu coraz bliżej. W karcie macie czwartkowy odcinek, komentowaliśmy Karinę. Nazywałem się film, więc nie zajmie, że no i premiera w sobotę o 2:45. No i jeszcze będzie film w sobotę w tym miesiącu, no i co, i będzie listopad, no i tyle, co mam powiedzieć, no. No mam powiedzieć, że regularnie nagrywam od czerwca, więc genialnie mi idzie, naprawdę. Zaczynajmy. W sukcesach humorystycznych, to co, zaczynajmy komentować tę piosenkę, który to będzie krótszy odcinek będzie, ale pewnie dwuminutowy nie zrobię, jak zwykle. Więc co, więc zaczynajmy. Tutaj się widać, że się wożą autami sportowymi, chyba nie wiem, Ferrari czy co to jest, nie wiem.
Hepa, hepa, disco stepa.
No hepa, hepa, disco hepa, dokładnie tak, no. Można iść dalej.
Rodzice znowu każą spać.
To jest chłopak, który ma prawie milion subskrypcji, tak? To jest jakiś, kurde, junior milion, mi się wydaje, że tak. I tutaj bardzo widać, to widać, co to. Myślałem, że ma Rolexa, to nie jakiś bransoletki sam i to widać, że tak, widać taki ulizany, ma włosy, więc widać taki szlachta polski.
Lecz mi się nie chce, wolę grać.
No to jest bardzo takie, wprawdzie tak, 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 bo nie chcę mi spać, wolę grać, więc proszę mnie dać spokój, ja tutaj chcę spokojnie pograć.
I co poradzić na to mam?
No co?
Że ja i oni to już różny świat.
Właśnie tak!
Nareszcie piątek zbliża się.
Ale to był dance, czy co tak, rodzice tak, miałem powiedzieć, że rodzice zupełnie, rodzice są z innej daty, więc nie rozumiem w większości nowych rzeczy w tym roku. To w ogóle z tych roku, co nie? No chyba są wyluzowani nowocześni. Ale to tak mówię, że w większości rodziców są takie... No, że pamiętam, co było wcześniej, a nie to, co teraz jest, nie? Ale no, mniejsza.
Zakazy nie dotyczą mnie.
No, tak, dokładnie.
O nie, nie.
Nie dotyczą cię zasady, dokładnie. Jak piszę, żeby nie palić, to oczywiście, że pal, bo skoro cię znaki cię jakby nie obchodzą, to tak, to jest bardzo genialne. Mhm. Tak, że znaki cię nie obchodzą. A czy was obchodzą znaki? Czy obowiązkują znaki?
Ostatni dzwonek, zmywam się. Dziś będę
O, tramwajem. Myślałem, że skoro taka szlachta, to myślałem, że limuzyną podjeżdża, nie jakimś tramwajem. Chyba że to prywatny tramwaj. Chyba że to jest prywatny tramwaj, no. To chyba że to jest prywatny tramwaj. Prywatny tramwaj. No, a ja myślałem, że limuzyną podjeżdża, nie, że tramwajem miejskim.
robił to, co tylko chcę.
Łapy w górę!
Najbardziej lubię weekend, bo
No, bardzo pasujący refren, no. Mhm, tak. To nie wiem jeszcze minuty do tego.
wtedy czuję, że zakazy, znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się.
Widać, że ma willę. O, no nie gadaj, że będzie prowadził. To ja już mam miniaturkę. Co ty gadasz?
Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę. Najbardziej lubię weekend, bo wtedy czuję, że zakazy, znaki stopu już nie dotyczą mnie.
Naprawdę pozwoli mu prowadzić auto?
Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile chcę.
Ale okulary to ma słabe, bo okulary ma sobie złoty, ma w Biedronce, jakie są dokupione okulary, więc no. A jak ma tak zrobię, no to zrobię jak w samochodzie i tyle, co nie? Tak robię, co nie?
Od poniedziałku liczę dni.
Widać, że już ma też foczkę ze sobą, chyba to jest matka. Nie no. Widać, że ma swoją foczkę, widać. O, drinki, o proszę bardzo, proszę bardzo. Bierz się przykład, chyba że to jest wysokie. Ale jeszcze to pierwszy przykład, proszę bardzo, patrzcie, zobaczcie jak młody szlachcic, tak go nazwę w opisie, młody szlachcic. Pije drinki. A skoro wy nie jesteście szlachtą, to nie możecie pić drinków takich z palemką. Znaczy nie, no, jeśli zapłacicie, to możecie, a tutaj młody szlachcic tutaj ma darmowe.
Idźmy dalej.
Ten czas tak długo mija mi. Chcę już od szkoły wolne mieć,
Właśnie tak.
A zauważyłem, że ostatnio bardzo dużo... Bo zauważyłem, że ostatnio dość dużo wchodzi pod względem szkoły, zauważyłem. Że dość dużo w szkole, tak. Każdy chce mieć wolną szkołę, tak, każdy chce mieć wolną szkołę, tego nie ukrywam. Pewnie każdy chce mieć wolną szkołę, że jest poniedziałek i zaczyna się ten tydzień długi, pięciodniowy. A jak masz pracować, to gorzej, bo muszę pracować, od tego do tego muszę pracować, więc jeszcze gorzej. No i musi te 5 dni przejrzeć, no i cóż no.
by z kolegami znowu widzieć się. Od środy w głowie pomysł mam.
Właśnie tak.
Nie przewiduję żadnych
No i dali mu hajs. No mówię, że młody szlachcic, no młody szlachcic, no co mam powiedzieć, młody szlachcic.
zmian.
O nie, nie, nie.
Znów pizza, kino w planach jest. Ojciec da jakiś pieniądz, bo ma gest.
No proszę, dał mu dużo pieniędzy, ale dla niego nie, dla niego to jest za mało, musi dać mi więcej, musi dać mi więcej pieniędzy. Bo ja jestem młodym szlachcicą i nie chcę mieć tak mało takich drobnostek. No dołóż jeszcze 2 razy tyle i będzie kwita.
Money, money.
Najbardziej lubię weekend,
Bardzo mi się podoba ten efekt pieniędzy, nie?
bo wtedy czuję, że zakazy, znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile
No, powiedziałem, to będzie jakby siedział w samochodzie.
chcę. Najbardziej lubię weekend, bo wtedy czuję, że zakazy, znaki stopu już nie dotyczą mnie. Najbardziej lubię weekend, gdy dobrze bawię się. Szaleję, biegam, skaczę, wariuję ile
Najlepsze by było też, że okazało się, że to jest jego siostra. <laughs> To było najlepsze, że okazało, że to nie jest dziewczyna, tylko to jest po prostu jego siostra. I że brat zmusi do nagrania tego. To było najlepsze, jak taki plot, że to nie była dziewczyna, tylko to była jego siostra. To byłby najlepszy plot tej piosenki, że kurde, masz tą dziewczynę, siedzisz sobie w aucie, a to okazuje się, że to twoja siostra. No nie dowiemy się, jaka jest prawda tego, ale <laughs> to był właśnie to taki plot, to jest jego siostra i takie no. Bardzo ciekawie.
chcę.
No i dobrze ukarał go za to, że wziął klucze. Genialnie, genialne zakończenie. Magnifique zakończenie. Albo chodzi, że zakończył się weekend i oddawaj klucze. No to może być tak, to jest bardzo genialne zakończenie było, no tak. No i skomentowaliśmy kolejną piosenkę, ale gdyby nie było czarny ekran, zostawmy gościa jak chce leży na leżaku. To zostawmy to, jak chce leży na leżaku. No więc skomentowaliśmy bardzo genialną piosenkę. <laughs> Nie wiem, czy jest coś disco polo, czy to jest pop, co to jest imprezówka, czy to jest party music, nie wiem, ale... No powiem tak, że bardzo pokazali, jak szlachta się wozi, że pokazali, że on ma lepiej niż inni. No. <laughs> A ciekawe, czy to ma jakiś komentarz. Sprawdźmy tutaj jakiś komentarz. Są tu jakieś komentarze, czy wyłączył? Są, młody ma ukryty talent, ale lepiej, żeby został ukryty. <laughs> Albo przesłuchałem to kilka razy i zrozumiałem, że najbardziej lubi poniedziałek. No, komentarze też są bardzo genialne są też komentarze tutaj. Komentarze są też bardzo genialne. No to moje zdanie jest takie, że po prostu pokazali, jak szlachta się żyje szlachta, można powiedzieć, znaczy jak się bogaci ludzie, tam szlachta, ale żeby było lepiej, to napisałoby się młody szlachcic. No i co? Co mam powiedzieć? No, piosenka pada w ucho, ale czy bym ją słuchał aż tak jak Zabawkowicza, poprzednią piosenkę, którą słuchałem w sierpniu? Nie. Nagrałem w sensie, nagrałem to, bo postanowiłem, że nagrać, no nagrałem teraz, więc... Co mam powiedzieć? No po prostu pokazali jak, że szlachcic, tylko mówię, tak na pewno nie dawajcie, żeby dziecko prowadziło auto. Znaczy wiem, że pewnie nie prowadził on, tylko po prostu, żeby po prostu usiadł, żeby po prostu usiadł, że po prostu usiadł to i nagrał to, a prowadził go tata, bo to nie jest realne, żeby on, nie wiem, wieku 12 lat, może nie wiem, ma lat, prowadzi auto. Ale teledysk spoko, wyszedł nawet teledysk wyszedł spoko, ale mnie ciekawe, czy ta dziewczyna to była jego dziewczyna, czy to była jego siostra, czy to była jego przyjaciółka, którą musiał nagrania. Mnie to bardzo ciekawi. No to co mam? No to co mam powiedzieć? No to dzięki za obejrzenie filmu. No i sam powiedzieć, do usłyszenia w kolejnym kanale. No to co? Bajo.